Witajcie na moim kanale Mini Antek, a dzisiaj jest kolejny odcinek z Good Coffee, Great Coffee. I my zaczynamy kolejny dzień, dzień pięćdziesiąty siódmy i co? Dajcie jak zawsze łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję i my zaczynamy z kolejnym dniem. Dobra. Nic się nie mamy w newsach, co dziwne, bo praktycznie nic nie mamy. Ale dobra. Barista potrzebuje potrójnej porcji espresso. Dobrze, nie no, espresso się robi łatwo. Espresso się robi łatwo, dlatego wiecie, chcemy tutaj zarobić, bo się pojawiły nowe mebelki, nowe wszystko. Musimy zmienić tą kawiarnię na ładniejszą. Dlatego musimy zarobić kaskę, nie? Raz. I kupiłem sobie, moi drodzy, nowy syrop waniliowy, który tak tutaj jest, patrzysz, mam trzy syropy. I dobra, przeciągamy. Pokażę, czy jest, co jest w przepisach. No, dobra. I dobra, dobra, bo on chciał trzy, nie? To pyk. Dobra. I jeszcze, i jeszcze jeden, żeby było. Tak, robimy. No i powinno być git. Moi drodzy, subskrybujcie mój kanał, ponieważ fajne są filmy teraz. Za nie mówiłem, no. <clears throat> Dobra. Uwielbiam truskawki w czekoladzie, ale co powiesz na czekoladową latę z truskawkami? No dobra. Zrobię ci, gościu. Zrobię ci. Trzymamy. Stop. Idealnie jak zwykle. Pyk, odmierzamy. <clears throat> Moi drodzy, na jutro na moim kanale się pojawi kolejny vlog z Włoch, więc wiecie. Trzy, cztery. Więc oczekujcie. Więc oczekujcie, bo będzie fajny. Jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie sto wyświetleń lub nie, nawet więcej i będę wiedział, że wam się podoba, to napiszcie w, w komentarzu, że wam się podoba, to będzie <coughs> to będzie cały tydzień w Great Cafe, Good Cafe. Uwielbiam wszystko w tym napoju. No dobra. No to się cieszę. Chcę latę różową jak flaming. Truskawkowa lata, dobra. No nie no, easy, easy, moi drodzy. Easy peasy lemon squeezy. Dobra, ugniatamy i dajemy tutaj, no i powinno być git. To się nam zrobi, a my zaraz dodamy do tego truskawkowy syrop. Raz, dwa, trzy, cztery. I mleko. No i powinno być git.
Robimy. Do góry, co musimy tutaj zrobić? Dobra. Czy my to właśnie już ukończyliśmy wszystko? Tak. Aha. Dobra. Już ci tu daję. Daję ci tu. O, z tego właśnie składają się marzenia. No i dobrze. Nie wchodzi się do kawiarni, by nie zamówić... Nie wchodzi się do kawiarni, by nie... Co? To jest <laughs> prezent. Pan kawy, dlaczego zro... Dlaczego nie zrobiliśmy espresso? Boże, on gada jakieś pierdoły. A. Dobra, trzymamy. No powiem, napiszcie w komentarzu, co jest lepsze. Eee, pizza czy kawa? <coughs> Bo jest gra pizza, ale jest też gra kawa. Napiszcie, która gra waszym zdaniem jest lepsza. E, perfekcja. No pewnie, że perfekcja. Dobra. Mm, po, po, powszechnie wiadomo, że klient posiadający szczęście musi mieć ochotę na truskawkową latę. Dobra, czyli ona chce jak zwykle truskawkową latę. Czyli tak, tak, tak. Koniec. Ugniatamy. I dajemy tutaj. Dobra, pyk, no i truskawkową musimy zrobić, czyli raz, dwa, trzy, cztery. No i mleko jak zwykle. Dajemy, musimy je pomieszać. Pomieszać jak zawsze. Zawsze nie dajemy tego zwykłego mleka, pamiętajcie, to tylko do mrożonych. Dobra, i pyk. I dajemy. No i powinno być git. Dobra, moi drodzy. Zaraz skończymy ten odcinek. Znowu się składam się marzenia. Nie, dobra. Je, je, jeszcze jeden musimy, sorry. Musimy jeszcze jeden dzień zrobić, bo... <clears throat> No lipa. Wszystko się zrobiło, więc dużo zarobiliśmy. No, w tym dniu dużo zarobiliśmy, ale nam nic tu się nie robi, dlatego musimy, wiecie co? Zagrać kolejny dzień i robić te misje codzienne. Może będzie jakiś nowy news, nie wiem. Nie ma jak zwykle. Ale czemu oni nie mogą? No. O, witam. Tylko jestem ciekawy tych zadań, nie? Jeszcze tylko to jedno. Zagrać pięć... Ja to zrobię, moi drodzy. To będzie chyba ta właśnie. Nie mogę się skupić. Mój mózg potrzebuje mrożonej latte, dobra. Chcesz mrożoną latę? To ją dostaniesz. Raz i dwa. Pyk. To ją dostaniesz. Proszę bardzo. Gramy ten dzień i czy my właśnie odbierzemy te wszystkie, kurde, ten i osiągniemy poziom siódmy? Chyba tak. Chyba tak. Dlatego ja się bardzo cieszę z tego powodu. I musimy zagrać ten dzień. Pyk i do góry. Może nie jest za idealna, ale tak blisko perfekcji. No wiem, wielkie brawa.
Dobra, następna osoba. Chcę trzy lata na później. Boże, jak mi życie trudnia. Trzy lata na później, no dobra. Ja chcę trzy lata na później. Ugniatamy, dajemy tutaj. Trzy lata na później, no dobra. I stop. No robimy to i to. I nie no, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I to do góry. Ona chce trzy lata, ją coś powaliło chyba. Dobra. Jedna. Robimy drugą szybko latę. Ona chce trzy, no. Trochę to jest takie przegięcie, tak? O dobra, coś mi się zaliczyło. Z pięć, dwa razy idealnie mleko. No a nie spieniłem wtedy? Spieniłem idealnie. Nie wiem, co oni mają do tego. Ale dobra, my już napełniamy. I stop. Dobra, spieniam mleko, no. Idealnie. No i co, i tu jeszcze? No co, i, i, i zaliczyło mi? No nie. No dziwne, nie wiem. Nie wiem, jak się to mleko spienia, no ale wiecie. Dobra, dajemy to tutaj i jeszcze jedną robimy. <clears throat> Może jest jakiś Matrix, my wszystko powtarzamy. To jak dajemy to tutaj. No i szybko, szybko. Dobra, moi drodzy, teraz dajemy. No i mleko jak zwykle. No i dajemy to tutaj. Dobra, teraz mleko spieniamy i dajemy do góry. No, wam powiem, te zamówienie prawie cały dzień mi ten odjęło. No bo się robi ciężko, no. O. Jo. Ona chciała trzy espresso. Świat by był lepszym miejscem, gdyby każdy tak miał napoje. No wiem, dwieście mamy kaski. No to dobrze. Dodaj śmietankę do mojego espresso, proszę. No i takie zamówienia mi się tak szczerze podobają. Bo wiecie, mi się to przynajmniej podoba. Dobra, i dajemy tutaj. I pyk. I chcę śmietankę do espresso. Jest. Dajemy tą śmietankę do espresso, proszę. Żeby lepsze miejsce, do każdy miał takie napoje. No wiadomo, no wiadomo. Wiadomo. Na zewnątrz jest tak gorąco, potrzebuję dwóch szklanek lodowatej wody. <clears throat> Tylko ja nie wiem, jak się robi szklanki lodowatej wody, no help me. Raz.
I dwa. Nie, nie da się... Nie da się idealnie spiąć mleka. Nie, nie wiem, nie umiem. Jedyne, czego potrzebuję, to espresso. Dobra, i to jest chyba, moi drodzy, ostatnie zamówienie na dzisiaj. I w sumie ostatnie w tym odcinku. Tego szybko je zrobimy i mam nadzieję, że mi się zaliczą te dni. Będzie nowy poziom. Dobra. Mamy to. I co on jeszcze chciał? Potrzebuję jednego espresso. No dobra. Proszę. Mamy was jest takim pysznym napojem. No dziękuję ci. Mamy to. Ukończone. Ukończone. Strona główna, MyPad, zadanie. Odbierz, odbierz. O, poziom wyżej, odbierz, odbierz. Uuu, coś chyba się odblokowało, moi drodzy. Chyba się coś odblokowało. Nic. Ale kaskę dostałem. Dobra, czy to na pewno poziom ósmy. No dobra, moi drodzy, to by było tyle z dzisiejszego odcinka. Dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję. No i co? My się widzimy w następnym odcinku. Nara, mordy.